Sport od wieków rozgrzewa nasze serca, blockchain dopiero od niedawna. Zetly jest połączeniem świata cyfrowego oraz sportu, co czyni go niezwykle ciekawym projektem. I o samym projekcie, jak również jak się rozwija, chciałbym porozmawiać z panem Krystianem Dryniak, Chief Marketing Officer w Zetly. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie Krystianie, czym tak właściwie jest Zetly?
Otóż Zetly to wielo, wielopłaszczyznowa platforma składająca się z kilku modułów, wykorzystująca najnowocześniejsze rozwiązania technologiczne, mająca na celu zwiększenie zaangażowania właśnie kibiców, klubów, stworzenie nowej ekonomii pomiędzy właśnie tutaj tymi dwiema grupami odbiorców w nowej rzeczywistości, będąca swoistym pomostem takim cyfrowym, tak, dająca nowe możliwości tak naprawdę angażowania kibiców, fanów, dająca nowe możliwości kreowania nowych streamów przychodów w tych, w tychże właśnie czy to federacjach, czy w klubach sportowych. I, i platforma nasza składa się z kilku modułów. Do tych modułów należy właśnie Zetly Sport, Zetly Collectibles, Zetly Crowdfunding, Zetly N F T Creator. To są moduły, na których chcemy oprzeć tak naprawdę naszą platformę. Już, już w pewnej części ją projektujemy technologicznie. Także tak, tak w kilku słowach gdybym mógł powiedzieć, to właśnie to stanowi nasza platforma.
Czyli Zetly tak naprawdę łączy, można powiedzieć, te dwa światy, ten świat właśnie sportu i cyfrowego, jak już wcześniej zostało wspomniane, jak też pan rozwinął oczywiście tę myśl. Natomiast de facto, co dzięki Zetly my możemy zyskać?
Otóż dzięki Zetly możemy zyskać przede wszystkim gotową technologię, tak, którą właśnie za niedługo będziemy projektować już w całości. Oprócz tego będziemy mogli zyskać know-how, wsparcie, podejście partnerskie, przygotowanie właśnie tutaj czy to kluby, czy sportowców do procesu tokenizacji, czy chociażby same organizacje sportowe do tego, żeby wykorzystać te nowe sposoby angażowania fanów w nowej rzeczywistości ekonomicznej, w rzeczywistości cyfrowej. To wszystko właśnie będziemy zapewniać w ramach, w ramach naszej tutaj inicjatywy, w ramach naszego projektu Zetly. Za tym idzie oczywiście również społeczność, ponieważ jak już tylko zbudujemy nasz, naszą technologię, prowadzimy wszelkie starania w chwili obecnej, żeby budować społeczność wokół projektu wraz z naszymi partnerami i sami poprzez różnego rodzaju inicjatywy. Niedawno, to jest zeszłą środę, założyliśmy wspólnie z projektami polskimi, największymi, fundację EduWeb Free, w ramach której będziemy właśnie tutaj edukować szeroko rozumianą społeczność w zakresie wykorzystania właśnie te, tutaj technologii cyfrowej, Web trzy, tokenów użytkowych. Tak więc, tak więc to jest jedna z inicjatyw, którą, którą właśnie w ostatnim tygodniu poczyniliśmy. Konkretnie to sformalizowaliśmy, teraz będziemy to przekuwać na konkretne działania. Państwo zobaczą za niedługo tego konkretne efekty. Chcemy edukować, chcemy tutaj przygotować tą społeczność i ją zbudować, także to niewątpliwie też zyskają nasi partnerzy, tak, że będzie już gotowa społeczność stojąca za naszym projektem. Myślę, że specjalizacja jest bardzo istotna. Żyjemy w czasach specjalizacji, tak więc ta specjalizacja sportowa jest bardzo istotna moim zdaniem i, i tutaj my się w tych, w tych działaniach specjalizujemy jako projekt sportowy. W tą społeczność też chcemy budować oprócz właśnie takiej inicjatywy, jaką była fundacja, którą założyliśmy w zeszłym tygodniu, to społeczność też chcemy budować poprzez współpracę z naszymi partnerami, poprzez edukację. Czy to P Z K O S, czy Illuminar, czy Pakt mają właśnie swoją społeczność, ogromną rzeszę tak naprawdę swoich fanów, zagorzałych kibiców. I chociażby dlatego dwudziestego piątego sierpnia będziemy również rozkładać taką naszą wioskę kibica na meczu Polska-Chorwacja na warszawskim Torwarze. Wszystko jest zorganizowane przez P Z K O S, czy we wrześniu chociażby Superpuchar Polski, Superpuchar Suzuki, to są te miejsca, w których to, to społeczność też będziemy budować. Także tych inicjatyw jest szereg, będzie ich jeszcze więcej, tak? I będzie tutaj jeszcze wiele, wiele, wiele innych działań tak naprawdę. Także myślę, że nasi partnerzy i to, co odróżnia właśnie nasz projekt od innych, chociażby w kontekście tutaj N F T, to jest to, że, że za nami stoi konkretna specjalizacja, konkretna społeczność, konkretny marketplace, no i konkretne już gdzieś tam poczynione w tym kierunku działania. Także nie próżnujemy, cały czas bardzo mocno działamy i tutaj też chciałbym w dalszej części może trochę popowiadać na ten temat.
No właśnie, to jest szczególnie też interesujące dla wszystkich naszych widzów, osób, które na bieżąco jakby obserwują sam ten projekt, które też są zainteresowane sportem, jak również nowymi technologiami, a dokładnie to, na jakim obecnie etapie jest Zetly, jeżeli chodzi oczywiście o projekt, no tak jak Pan wspomniał, projekt jest dosyć, dosyć szeroki, a co właściwie zostało zrealizowane i co jeszcze przed Państwem, co, jakie jeszcze stoją wyzwania, a co już można powiedzieć odhaczone?
Tak, bardzo dużo się dzieje, tak jak powiedziałem wcześniej, nie próżnujemy. Z takich konkretnych rzeczy, żeby nie być gołosłownym, podpisaliśmy chociaż umowę z pięcioma launchpadami, na których chcemy przeprowadzić w najbliższym czasie, o czym dokładnie poinformujemy naszą społeczność, Initial D E X Offering, także więc mamy wybrane już swoje, swoje launchpady, z których będziemy startować właśnie I D O.
Kończymy już, skończyliśmy praktycznie, będziemy teraz dystrybuować strategię, manual dla klubów, dla naszych partnerów. To jest kilkusetstronicowy dokument, w którym dokładnie krok po kroku opisujemy, jak klub powinien wdrożyć u siebie strategię, taki manual, strategię fan tokena. Tak, jak to wpleść we wszystkie działania marketingowe, jak zaangażować kibiców, czyli już tak naprawdę tutaj dajemy takie kompendium wiedzy ogromne, jak dokładnie przekuć to na praktykę, na sukces, na konkretne działania, jak wpleść te rozwiązania w całą strategię marketingową klubu. Oprócz tego myślę, że warto się pochwalić tym, że dołączyli do naszego zespołu doradcy sportowi i to właśnie na poziomie europejskim. Jest to między innymi Julia Chrzcicz, jest to była dyrektor marketingu i sprzedaży Hajduku, Hajduka Split, klubu, który ma ponad stutysięczną właśnie społeczność, jedną z najstarszych w Europie. Dołączyła do nas jako doradca sportowy, do, dołączył też do, do nas właśnie tutaj Iwo, który ma sukcesy w biatlonie i, i to właśnie tutaj Iwo będzie też odpowiedzialny za partnerów w całym Central Eastern Europe regionie, czyli w Europie Środkowo-Wschodniej. Oprócz tego podpisaliśmy umowę z naszym partnerem, dostawcą technologii K Y C A M L, to jest firma N E C T. To partnerstwo ogłosiliśmy, jest to niemiecka firma, która dostarcza tego typu technologie między innymi dla marek typu T-Mobile bądź niemieckie Ministerstwo Pracy. Oprócz tego podpisaliśmy umowę i już jesteśmy po warsztatach i też zaprojektowaliśmy sobie tą pierwszą fazę programowania, tak, jeśli chodzi tutaj o stworzenie naszej platformy. Partnerstwo z firmą Leocode, która też ma ogromne doświadczenie w budowaniu czy to giełd, czy to projektów związanych właśnie z Web trzy. Tak więc to, to jest, tak jak, tak jak Państwo mogą zauważyć, dużo tych rzeczy się wydarzyło w ostatnim czasie, jeszcze wiele przed nami. Myślę, że warto wspomnieć również o tym fakcie, że rozpoczęliśmy komunikację na kanałach arabskich, czyli budujemy oddzielną w ogóle jak gdyby przestrzeń do komunikacji, czyli chcemy troszeczkę też tak być bliżej tych kibiców, naszych użytkowników systemu, chcemy być ich, być ich bliżej i dlatego w tym celu tworzymy dedykowane platformy komunikacji poprzez media społecznościowe. Zostały uruchomione kanały arabskie w arabskim języku, zostały uruchomione kanały tureckie w tureckim języku. Już mamy ponad czterotysięczną społeczność na tureckim Telegramie. Mamy w planach również komunikację w języku niemieckim. Prowadzimy w chwili obecnej rozmowy. Tak więc tutaj tak naprawdę projekt cały czas idzie naprzód. Jesteśmy przed I D O, który będzie zrobiony za niedługo. Konkretną poda- datę podamy w najbliższym czasie. Mamy też do ogłoszenia jeszcze bardzo wiele innych partnerstw, również takich sportowych, mięsistych, tak powiem kolokwialnie, które spodobają się na pewno naszym tutaj obserwatorom, fanom, osobom, które potencjalnie są zainteresowane właśnie naszym projektem. Tak więc to tak, tak pokrótce.
A czemu akurat Państwo zdecydowali się na I D O, a na przykład nie na Initial Exchange Offering, które stało się w pewnym momencie popularne i oczywiście jako następstwo po, po tym, jak I C O było popularne i generalnie teraz Państwo zdecydowali się na I D O. Czemu akurat, czemu akurat w, w tym kierunku?
Powiem tak, no my cały czas wsłuchujemy się w głos, głos tutaj osób, które uczestniczą w tworzeniu projektu, naszych doradców, tak, osób, które bardzo dobrze znają rynek, są na nim już bardzo długo, słuchamy naszej społeczności i to jest taka trochę wspólna, wspólna decyzja właśnie z tych, tych wszystkich stron. Także cały czas wsłuchujemy się też w głos, w głos naszych doradców i, i stąd jak gdyby taka decyzja, żeby iść w takim, w takim kierunku. Tak jak wiemy, rynek jest bardzo ciężki w chwili obecnej, rynek jest ogromnie nieprzewidywalny. Cały czas przyglądamy się temu wszystkiemu, co się dzieje w trosce o nasz projekt i, i chcemy wybrać po prostu taki najbardziej odpowiedni moment, sposób startu naszego projektu, gdyż naprawdę wykonaliśmy już bardzo duży kawał pracy, tak, w kontekście, w kontekście tego naszego projektu. No i chcemy, traktujemy to jako nasze dziecko i chcemy po prostu jak najlepiej dla, dla tego naszego projektu, nawet w takich trudnych, trudnych gdzieś tam uwarunkowaniach rynkowych.
A proszę powiedzieć, czy Zetly jako platforma, jako projekt ogranicza się do jakiegoś rodzaju sportu, czy jest otwarta całkowicie na kwestie związane właśnie ze sportem, czy też tworzeniem różnego rodzaju tokenów fanowskich?
Mamy moduł crowdfundingowy, który będzie skierowany przede wszystkim do sportów indywidualnych, do sportowców, ale też do teamów. Wiadomo, że jeśli chodzi o, o sporty, w których właśnie grają zespoły, te sporty mają większą skalę, większe jak gdyby możliwości. Natomiast wiadomo, gdy jest pojedynczy sportowiec i, i tutaj taka wschodząca gwiazda, to sprawa wygląda troszeczkę inaczej. Natomiast skupiamy się na wszystkich sportach tak naprawdę, tak? Czy to jest sport zespołowy, czy to jest sport indywidualny, tak więc jakby wspólnym mianownikiem tego projektu jest, jest po prostu sport, tak? Także tutaj nie, nie ograniczamy się, chcemy też tak jak gdyby zobaczyć, jak ten projekt zwoduje, tak? Jak, jak będziemy obserwować też, w którym kierunku będzie projekt szedł właśnie, wśród jakich sportowców będzie miał większe powodzenie. Także, także no tutaj jesteśmy jak gdyby zwinni, tak, w tym, w tym aspekcie. Zapożyczając oczywiście tutaj nomenklaturę z, właśnie z języków programowania.
Mhm. Proszę powiedzieć, wspomniał Pan wcześniej o N F T kreatorze. Czy to znaczy, że dołączając do społeczności mamy możliwość stworzenia własnego N F T, który, który nam po prostu przyjdzie do głowy, czy to jest de facto narzędzie, które jest nam potrzebne, jeżeli już mamy jakieś doświadczenie w tym temacie?
W pierwszej kolejności będzie to funkcja dedykowana właśnie dla, dla klubów sportowych, dla federacji, dla sportowców, którzy będą chcieli właśnie tutaj utworzyć swoje N F T, umieścić na naszej platformie, w całym marketplace i jak gdyby tradować tak tym N F T. Także tutaj na, na początku pierwszej kolejności będzie to właśnie skierowane tylko, ten moduł tylko do klubów sportowych i do federacji i do sportowców.
A jeżeli dana federacja, dany sportowiec zna się akurat na tworzeniu N F T, to dlaczego miałby akurat korzystać z platformy Zetly?
Mhm. Dlatego, że mamy specjalizację sportową, że mamy marketplace cały, cały ekosystem zbudowany wokół tego. Mamy chociażby na pokładzie naszego głównego partnera P Z Kosz, tak? I tutaj automatycznie wprowadzamy jak gdyby taką pewną standaryzację. Oczywiście, że, że tutaj wchodząc właśnie w takie struktury, czy, czy gdzieś tam możliwości skalowalne większego zastosowania tutaj N F T, no, stoi za tym automatycznie ekosystem, stoją za tym inne kluby, które gdzieś już właśnie tutaj utworzyły te N F T-ki, tak więc to jest wartość dodana tak naprawdę. Jest wiele projektów na rynku, natomiast nasz projekt jest projektem stricte sportowym i, i za tym właśnie przemawia chociażby ekosystem, marketplace, ta specjalizacja sportowa, czyli wiele aspektów związanych właśnie tutaj z sportem.
To są oczywiście kwestie związane z federacjami, z klubami. A jak Państwo widzą zainteresowanie wśród zwykłych fanów? Jak oni reagują właśnie na pomysły nabycia różnego rodzaju tokenów właśnie, które byłyby, czy też N F T, które byłyby tworzone przez ich ukochanych sportowców, czy też ukochane kluby?
To znaczy, to jest to, co ja obserwuję, tak, rozmawiając czy to z fanami, czy z kibicami na wielu targach, wielu konferencjach, wielu spotkaniach, no to nie mogą się doczekać, tak? Ci, którzy są świadomi, korzystają z tych technologii i inwestują w tym obszarze, czy, czy na przykład gdzieś tam korzystają z tych, z tych właśnie narzędzi, to, to, to osoby niewątpliwie bardzo mocno czekają na uruchomienie naszego projektu. Natomiast widzimy też, że jednak też mamy dużo pracy do wykonania w kontekście chociażby edukacji naszych potencjalnych kontrybutorów, uczestników całego ekosystemu. Stąd chociażby została właśnie powołana ta fundacja, która ma edukować, jak właśnie tutaj bezpiecznie korzystać z tego typu narzędzi. Tak więc, tak więc Powiem tak, każdy fan klubu, sportowca, sport to są emocje, tak? Jesteśmy przywiązani, kibicujemy naszym ulubionym sportowcom, drużynom. Jest to niesamowita metafizyczna, prawda, interakcja i, i tutaj każde nowe narzędzie, jak gdyby, które, które ma coś wspólnego z naszym ulubionym sportowcem, z naszym klubem, no jest takim doskonałym momentem, żeby się wyposażyć w to, w ten jakiś nowy produkt, tak, który wypuszcza nasz ulubiony klub bądź sportowiec i jest takie naturalne pragnienie posiadania właśnie tych, tych, tych nowych narzędzi. Także ja, ja tak odbieram wszystkich fanów, kibiców. Sam też osobiście w ten sposób podchodzę do tego, tak więc wydaje mi się, że sport jest takim bardzo, bardzo dobrym miejscem, tak, bardzo dobrym, że tak powiem, brakuje mi odpowiedniego słowa, natomiast sport jest no, taki bardzo, bardzo dobry, tak, w tym wszystkim, w kontekście tych narzędzi, w kontekście możliwości, jest przyjemny po prostu, o, to jest brakujące słowo.
No i jednoczy ludzi z pewnością.
Dokładnie. W trakcie kibicowania.
A proszę jeszcze powiedzieć, proszę jeszcze powiedzieć odnośnie tej samej edukacji, co Pan wspominał, bo to jest bardzo ciekawe, jakie tak naprawdę aspekty w zakresie tych narzędzi, tej niemalże można powiedzieć nowej technologii, Państwo tutaj właśnie zamierzają edukować swoich kontrybutorów.
Wszystko to, co jest związane z Web trzy, tak naprawdę, czyli procesy
Wszystko, tak? Od A do Z.
od A do Z, tak, tak, od A do Z. Jesteśmy przed spotkaniem Rady Programowej, fundatorów, takim właśnie spotkaniem merytorycznym, na którym wypracujemy sobie całą roadmapę projektów. Na pewno Państwo za niedługo usłyszycie o tych inicjatywach, o tych działaniach. Będzie, będzie to bardzo szeroko promowane. Chcemy mieć jak najszersze zasięgi, chcemy dotrzeć do jak największej grupy osób. Wierzymy, że podstawą i sukcesem tego wszystkiego jest zawsze edukacja, tak? Czyli bezpieczne poruszanie się po tym świecie i, i to chcemy dostarczyć.
To proszę jeszcze powiedzieć, w jaki sposób można dołączyć do tego projektu.
Do projektu fundacji, tak?
Do projektu Zetly.
Czy do projektu? Do projektu Zetly. Jeśli chodzi o projekt Zetly, za niedługo poinformujemy Państwa o terminie naszego I D O. Można dołączyć też w chwili obecnej na private sale, tak, który jeszcze gdzieś tam w jakiś sposób trwa, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Tak więc za niedługo, no głównie przez, przez I D O, tak, będzie można dołączyć do projektu.
Bardzo Panu dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Pan Krystian Dryniak, Chief Marketing Officer Zetly.
Pięknie dziękuję.